Bardzo dobrze i zasłużył sobie na to miejsce w wyjściowej 11. Pytanie o pozycję numer 6, Walinianie Danilo, ale podejrzewam.
Wiedziałem i wiem, bo ta sprawa, powtórzę po raz drugi, trwa, jest w procesie legislacyjnym, bo trafia do Senatu.
Ale uchwalona przez Sejm teraz.
Nie, ale no już przecież pan redaktor wie, na czym polega proces legislacyjny w polskim parlamencie. Sprawa idzie do Senatu i potem wraca do Sejmu, a później ustawę podpisuje prezydent. Ja mam
Jezus Maria.
Tak żebyście widzieli to, co się dzieje przed autobusem. No i wtedy na pewno się uda.
Jezus Maria!
Dobra, więc...
Tylko czy na lepsze, czy na gorsze. Zależy, jak na to patrzeć.
No właśnie, teraz mamy w regionie prawie 26 stopni, miejscami najcieplej
No ślicznie. Ślicznie. Pięknie się nagrałeś, pięknie. Cudowne, to pójdzie na YouTube.
No i gdzie? Record video.
Co za główką kurwa masz. Tu o, przecież ładnie wygląda.
Intensywnej opieki. W istocie była to przymusowa lecznica. Najbardziej niepokornych członków odurzano tabletkami jak to.
Masz kamerę włączoną, prawda?
Patrz tego, ja! Cwaniaczek.
Teraz spierdalaj. Ty się pierdalasz. Się śpieszy, pajacu? Record video.
Start recording emergency video.
Kurwa, kolejny się kurwa rozpierdalał. Record video. Record video. Record video.
Start recording emergency video.
Blazers i Jaysona Tatum z Bostonu. Z kolei z występu na igrzyskach, argumentując to zmęczeniem, zrezygnował gwiazdor LA Lakers LeBron James. Ze Stanów Zjednoczonych dla Sportu w Trójce, Jan Pawlowski.
Kolejny sport o 17, o 17:35 Studio Euro. Zapraszam w imieniu Dariusza Urbanowicza.
Więcej informacji na portalu Polskie Radio 20.
Panie koleżko, na trzeciego.
Ile razy kierujący w twojej obecności wykonał niebezpieczny manewr? Bierność zabija. Reaguj.